Bartek, po pierwszej połowie myślałem, że o to cię co pierwsze zapytam, to że chyba lubisz ten stadion, bo drugi w tym sezonie mecz, druga bramka bezpośrednio z rzutu wolnego. W sumie już 5 rzutów wolnych, jeden z rzutu rożnego, 3 z rzutów karnych. Ja nie przypominam sobie nikogo, nie wiem, może Edson z Legii, może Leszek Pisz, może Sławomir Wojciechowski, którzy by tak regularnie strzelali z tych rzutów wolnych.
No na pewno jest ta powtarzalność. Cieszę się, że kolejny gol, kolejna bramka. W drugiej połowie też ten wolny i niewiele brakło, kurde, naprawdę <laughs> myślałem, że to już wpadnie, no ale co, no tracimy punkty, 1-1, znaczy, no, tracimy punkty, mamy remis, 1 punkt. No i co, no jesteśmy na pewno niezadowoleni, ale to jest duża lekcja dla nas, że na przyszłość.
Bartek, po pierwszej połowie, ja nie wiem, czy był ktokolwiek na tym stadionie, kto uważał, że Puszcza jest w stanie tutaj zdobyć punkt i tak osobiście pomyślałem, że no, przytrzymać te pierwszych 15 minut i potem będzie z górki, natomiast po 15 minutach było już 2-3. Czy to was jakoś sparaliżowało?
Może nie sparaliżowało, ale mamy 3-0 w pierwszej połowie i tych sytuacji było dużo, że na 4, na 5 i powinniśmy zamknąć ten mecz już w pierwszej połowie. Później w drugiej kolejne sytuacje nie wykorzystujemy, a Puszcza strzeliła nam bramkę na 3-1, tu zaraz karny, drugi karny i co mamy zrobić? Czerwona kartka. Takie decyzje, a nie inne sędziego, ale musimy zwracać uwagę na siebie i powinniśmy taki mecz jako teraz już doświadczony zespół z Beniaminkiem wygrać.
To, co mówiło się przed meczem, że te spotkania w rundzie wiosennej, one będą trudniejsze, bo już nikt nie będzie patrzył na Jagiellonię jako na średniaka, tylko jako zespół, który jednak bije się o te najwyższe cele, przynajmniej jest wysoko w tabeli. Czy wy to czuliście? Bo dzisiaj można powiedzieć, że w drugiej połowie Puszcza to do każdej piłki biegła jak do pożaru.
No wiadomo, pokazała Puszcza charakter i serce i za to im brawa naprawdę, bo wyszarpali ten remis. Nam zabrakło czegoś, tej skuteczności na pewno i no co mogę więcej powiedzieć, no tracimy punkty, ale no to jest lekcja i też nauczka dla nas i po prostu z tego trzeba wyciągnąć wnioski.
Dobra, Bartek, to na koniec jeszcze zapytam cię, jak ocenisz całą rundę, bo za nami cała runda, 38 punktów, w 19 meczach średnia 2 punkty na mecz. Pewne drugie miejsce, no tracimy 3 punkty do Śląska Wrocław.
No tak, na pewno doceniam to, co mamy i jako drużyna, jako zespół, jako kibice musimy się cieszyć z tego, co jest. Wiadomo, że apetyt rośnie i trzeba się przygotować do następnej rundy w jak najlepszy sposób i co? No i będziemy walczyć o jak najwyższe miejsce i myślę, że po prostu ta runda była dobra w naszym wykonaniu i pokazaliśmy się z dobrej strony i dużo ludzi też to widzi i widzi, jak gramy w piłkę.